Siemaneczko, z tej strony Tuba. W dzisiejszym odcinku MSI właśnie na Twitterze powiadomiło, iż wypuszczają nowe SSD NVMe SPATIUM M480, a jeszcze są trzy inne, ale M480 jest najszybszy, nas interesuje tylko najszybszy drive. Zobacz, jakie prędkości. I co ciekawe, nie ma jakichś gigantycznych radiatorów, pojedynczy drive, no może możesz uzyskać większą prędkość, gdy zrobisz RAIDa, nie? Ale tutaj jest pojedynczy drive z taką prędkością, no to jest dużo więcej niż w Samsungu 980 Pro. Pro ma tylko 5000, to jest 9000, no to jest 6000, przepraszam, 850. Jeśli byśmy sobie weszli tutaj, to jest i gwarancja, ale weźmy sobie w specyfikację. Mamy 500, 1 terabajt i 2 terabajty. Jak widzimy, 2 terabajty ma najszybszy zapis. 1 terabajt już jest praktycznie troszeczkę szybszy od 980. No a 500, no to trochę bieda, nie? Jeśli chodzi o ilość operacji na sekundę w 4 kilobajty, to też bardzo, bardzo, bardzo wydajnie. Jeśli chodzi o gwarancję, to do 1400 terabajtów dla 2 terabajty dysku, 700 dla jedynki i 350 dla 500. Czy 1400 terabajtów to jest dużo, żeby kopać Chia Coin? No nie bardzo. Tak średnio muszę powiedzieć, ale za to i ilość godzin przepracowanych jest aż 1 600 000, to bardzo dużo. Lub 5 lat gwarancji, któreś z tych zostanie przekroczone i twoja gwarancja się kończy, jak to mówi. Czyli do kopania 2 terabajt nawet jeszcze trochę. Ja wiem. Może by było. Ale to raczej się nie kupuje takich dysków do kopania. No ale co ja tam wiem, nie? Ważne, że coś mnie tutaj zaskoczyło i ten kod mi coś przypomina. I proszę pana, przypomina mi, zaraz ci powiem, co mi przypomina. A propos, próbowałem ich szukać na Newegg'u, na Amazonie, cen jeszcze nie ma. Przypomina mi właśnie Transcenda. I mam takie wrażenie, że odpowiedzialny za produkcję tych dysków będzie właśnie Transcend. No, będziemy mieli tylko naklejeczkę MSI, że nie pod MSI, bo MSI chyba nie produkuje dysków. Raczej to jest taka kolaboracja, prawda? No i myślę, że no z taką prędkością no to jest zacnie. Przebili Samsunga, jak to będzie w rzeczywistości chodziło, trzeba by po prostu przetestować. Na razie nie da się kupić, no ale wiedz, że takie coś nadchodzi. Pozdrawiam i polecam.